7 to podobno szczęśliwa liczba, jeśli pomnożymy ją przez 2, to otrzymamy 14 porad, które pomogą Ci zaoszczędzić czas podczas edycji zdjęć w Adobe Lightroom Classic, o których mogłeś nawet nie wiedzieć. Cześć, ja nazywam się Paweł Słowik i jest mi niezmiernie miło, że oglądasz właśnie ten film. W dzisiejszym filmie nie będę obrabiał zdjęć, ale chcę Ci przekazać kilka, myślę, wartych uwagi porad, które mogą przyspieszyć swój proces edycji zdjęć w Adobe Lightroom Classic. Przejdźmy zatem do mojej listy. 1. Szybszy import. Kiedy importujesz zdjęcia, które są już w odpowiednim katalogu w komputerze, zamiast klikać w menu Import i potem szukać katalogu, który zamierzasz zaimportować z Lightrooma, po prostu przeciągnij ten folder ze zdjęciami właśnie na okno Lightrooma, a automatycznie zostanie otwarte okno importu wraz z zaznaczonymi zdjęciami z tego katalogu. 2. Smart Previews. Jeśli zdjęcia przechowujesz na dysku USB i bezpośrednio z tego dysku je obrabiasz, to podczas importu zaznacz opcję Build Smart Previews, by móc edytować zdjęcia szybciej, a nawet bez podpiętego dysku USB. Pamiętaj, by włączyć też opcję Use Smart Previews instead of Originals for Image Editing w preferencjach Lightrooma. 3. Szybciej skoryguj balans bieli. Najszybszym sposobem poprawiania balansu bieli na zdjęciu jest naciśnięcie klawisza W i kliknięcie na białym obszarze zdjęcia. Jeśli nie znajdujesz białego obszaru na zdjęciu, to kliknij Ctrl-Shift-U jeśli pracujesz na Windows lub Command-Shift-U, kiedy pracujesz na macOS, by Lightroom spróbował dostosować balans bieli automatycznie. Muszę przyznać, że algorytmy w Adobe Lightroom, które odpowiadają za automatyczne dostrajanie balansu bieli, są obecnie całkiem sprawne i wiele razy bardzo pozytywnie mnie zaskoczyły. 4. Szybszy wybór i znajdowanie zdjęcia podczas edycji. Kiedy jesteś w module edycji i chcesz szybko znaleźć oraz przejść do kolejnego zdjęcia do obróbki, naciśnij klawisze Shift plus wsteczny ukośnik, aby otworzyć drugie okno Lightrooma. To pozwoli Ci bardzo łatwo znaleźć i wybrać kolejne zdjęcie do edycji. Jest to dużo łatwiejsze niż przeglądanie małych miniaturek na dole w module edycji oraz daje możliwość precyzyjnego filtrowania zdjęć. 5. Zmień podgląd zdjęcia przed. Zapewne wiesz, że w module Develop naciśnięcie klawisza ukośnik wsteczny przełącza widok zdjęcia na stan przed obróbką. Jeśli rozwiniesz panel historii edycji, to możesz kliknąć prawym klawiszem myszki na dowolnym zapisanym stanie edycji zdjęcia i wybrać Copy History Step Settings to Before. Od teraz ten wybrany właśnie stan edycji będzie wyświetlany po naciśnięciu klawisza ukośnika wstecznego. Ten trik świetnie się sprawdzi, jeśli chcesz sprawdzić postęp pomiędzy pewnymi etapami edycji zdjęcia. 6. Zdjęcia czarno-białe. Aby szybko zacząć edycję zdjęcia w czerni i w bieli, naciśnij po prostu przycisk V. 7.
Intensywność korekt lokalnych. Jeśli dokonałeś zaawansowanej korekty lokalnej, np. pędzlem, gdzie zmieniłeś wiele parametrów, to aby dokonać teraz korekty wszystkich tych zmienionych ustawień naraz, to przytrzymaj klawisz Alt, kiedy kursor jest nad pinem tej korekty lokalnej i przesuń mysz w lewo, by zmniejszyć, lub w prawo, by zwiększyć intensywność całej korekty lokalnej. Wszystkie zmienione ustawienia dostosują się proporcjonalnie. Możesz też zmienić intensywność całego efektu, klikając mały trójkącik w prawym rogu panelu efektów, aby pokazał się suwak umożliwiający zmianę właśnie tej intensywności korekty lokalnej. 8. Podręczna automatyczna maska. Kiedy malujesz pędzlem korekt lokalnych, przytrzymaj klawisz Ctrl na Windows lub Command na macOS, aby natychmiast włączyć opcję automatycznej maski Automask. 9. Szybka zmiana źródła klonowania. Kiedy używasz pędzla Spot Removal i Lightroom niezbyt dobrze wybierze źródło klonowania, naciśnij klawisz ukośnik i algorytm Lightroom spróbuje raz jeszcze wybrać odpowiednie źródło klonowania. 10. Szybkie usuwanie korekt lokalnych. Przytrzymaj klawisz Alt i kliknij na punkt korekt lokalnych, aby szybko go usunąć. 11. Używaj przycisku Previous. Kliknij przycisk Previous, by zastosować na wybranym zdjęciu wszystkie ustawienia ze zdjęcia, na którym byłeś poprzednio. 12. Automatyczna synchronizacja. Jeśli chcesz dokonać tych samych korekt na wielu zdjęciach, wystarczy, że zaznaczysz wszystkie te zdjęcia i włączysz przełącznik, który znajduje się w prawym dolnym rogu, tuż obok opcji Sync. Od teraz każda zmiana, której dokonałeś na tym właśnie zdjęciu, będzie w czasie rzeczywistym zastosowana do wszystkich wybranych zdjęć. 13. Używaj skrótów. Kluczem do szybszej pracy w Lightroom jest zapamiętanie i używanie skrótów klawiaturowych. Jest bardzo dużo skrótów do zapamiętania i czasami można o jakimś zapomnieć, tak więc od dziś zapamiętaj chociaż jeden skrót. Skrót, który rządzi wszystkimi skrótami. Jest to kombinacja klawiszy Ctrl i ukośnik na Windows lub Command i ukośnik na macOS, która otwiera okno zawierające kombinację wszystkich skrótów dostępnych w module, w którym właśnie jesteś. 14. Używaj presetów i twórz własne presety. Dobrym sposobem na zaoszczędzenie czasu podczas właśnie obróbki jest używanie presetów. Presety w znaczny sposób potrafią przyspieszyć i ułatwić proces edycji w programie Lightroom. Dzięki dobrym presetom finalna obróbka Twoich zdjęć będzie miała jednolity, spójny wygląd. Możesz stworzyć własny preset, edytując zdjęcie wedle własnego gustu, po czym klikając znaczek plus w panelu presetów. Jak zapewne wielu z Was wie, sam tworzę od wielu lat swoje własne presety, które możecie zakupić i obejrzeć na mojej stronie www.slowik.eu. Serdecznie zapraszam Was do zapoznania się z nimi. W opisie filmu znajdziecie też link do pobrania mojej darmowej paczki presetów, profili i narzędzi do Adobe Lightroom New Horizons. Z tej paczki często korzystam właśnie podczas obróbki moich zdjęć w tutorialach na kanale.
Mam wielką nadzieję, że ten film był przydatny i dowiedziałeś się czegoś, co przełoży się na Twoją sprawniejszą edycję zdjęć w Lightroom. Będzie mi miło, jak udostępnisz ten film, dasz łapkę w górę i napiszesz komentarz. Pomoże mi to w rozwoju tego kanału. W komentarzu możesz też napisać, jakie zagadnienia chcesz, abym poruszył w kolejnych filmach. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to warto to uczynić właśnie teraz, klikając przycisk subskrybuj, by nie przegapić kolejnych ciekawych filmów na moim kanale. Do zobaczenia w kolejnym filmie i cześć!